Chodzą ulicami ludzie, maj przechodzą, lipiec, grudzień, zagubieni wśród ulic bram.
Szanowni Państwo, to już 16. edycja Festiwalu Piosenki imienia Wojtka Belona. Niechaj zabrzmi Bukowina. Ja dziś czuję się w podwójnej roli, tak wewnętrznie zupełnie. Z jednej strony jako reprezentant samorządu lokalnego, jako gospodarz, współorganizator, zaszczytnie pełniący funkcję burmistrza miasta i gminy Busko-Zdrój od niespełna 3 tygodni, ale z drugiej strony tak naprawdę wewnętrznie wspominam stare dzieje. 8 maja 1985 roku jako uczeń Liceum Ogólnokształcącego w Busku-Zdroju uczestniczyłem w pogrzebie Wojtka Belona. Kilka lat później już jako student Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, pogrywający nieco na gitarze, wielokrotnie biesiadowałem z kolegami studentami, śpiewając Majstra Biedę czy Chodzą ulicami ludzie. Tym bardziej dla mnie i ta edycja, i ten festiwal, jego charakter i klimat, i obecność artystów, wykonawców, ale także publiczności ma szczególny charakter. Szanowni Państwo, korzystając z tej okazji, w przyszłym roku wypada 40. rocznica śmierci Wojtka Belona. Myślę, że w sposób szczególny przygotujemy się do kolejnej edycji naszego festiwalu, na który już dziś Państwa serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo.
Reprezentujemy zespół Pod Prąd, zdobywcę głównego Grand Prix i specjalnej nagrody w postaci nominacji do Spływarki, która odbywa się pod koniec wakacji. Wróciliśmy do takiej muzyki stricte turystycznej i poezji śpiewanej. W zeszłym roku zdobyliśmy naprawdę właściwie każdy festiwal, w którym występowaliśmy, opiewał jakimiś sukcesami, niektórymi wielkimi, niektórym troszeczkę mniejszymi. Nigdy nie wyrzuciliśmy na tarczy, zawsze z tarczą. A dzisiejszy koncert, dzisiejszy konkurs był dla nas szczególny, dlatego że piosenki Belona są dla nas najukochańsze. Wszyscy je znają, wszyscy śpiewają, a w takim konkursie jak dzisiaj wystąpić i jeszcze wygrać w nim, to jest naprawdę wielki szał. Tak.
Jesteśmy po prostu bardzo szczęśliwi z tego, że doceniono naszą pracę i naszą miłość właśnie do śpiewania, do tego takiego wspólnego muzykowania. To, że możemy się tym dzielić, jest dla nas naprawdę dużą radością i tym bardziej cieszymy się, że jest to docenione w ten sposób.
Dziękuję wszystkim słuchaczom, dziękujemy jury, dziękujemy, jeśli mogę tu podziękować ekipie, która nagłaśniała nas, rewelacyjna, zawodowa ekipa.